Stilgar, co tu robisz?
Na samolot czekam.
Tu nic nie lata. Chodź. Spakowałem cię już.
Czekaj, ale gdzie ty mnie w ogóle spakowałeś? Gdzie my lecimy?
Gdziekolwiek zechcesz. Mam propozycję, ja powiem cześć kochani, z tej strony Kamil i hej, hej, hej.
Moje przywitanie trwa pół minuty, tak <laughs>
Tak? Nie masz takiego hej, a ty co?
Nie, ja muszę albo w całość, albo żadne.
Okej. <laughs> Dobra, to powiem cześć kochani, z tej strony Kamil i Stilgar.
I ja się po prostu machnę głową i będzie git.
Okej, dobra. To już zaczęliśmy. Tak? <laughs> Cześć kochani, z tej strony Kamil i Stilgar. Powiem Wam, że uwielbiam, kiedy ktoś wpada do mnie z odwiedzinami do studia, ponieważ zawsze dzieje się wówczas coś naprawdę wyjątkowego. Ostatnio, kiedy Tomek pojawił się w Łodzi, graliśmy na 3 monitorach, a jak widzicie, dzisiejszy setup jest jeszcze bardziej szalony. Tomek, powiedz, co tutaj się będzie działo?
Dokładnie. Ostatnio mieliśmy tylko 3 monitory. Fakt faktem były one dosyć szerokie, ale nadal to tylko 3 monitory, więc postanowiliśmy pójść o poziom wyżej i zamiast 3 zrobić monitorów 5. I tak się składa, że dosłownie 2 dni temu, jak to nagrywamy, wyszła taka gra o nazwie Microsoft Flight Simulator i wręcz idealnie się złożyło, ponieważ naszym przynajmniej zdaniem jest to gra wręcz idealna, żeby przetestować na tak absurdalnym zestawie. Tak jak mówię, mamy tutaj 5 monitorów. Jeśli chodzi o ich rozdzielczość, to jest 1440p każdy, więc kiedy sobie złączymy te 5 monitorów w jeden ogromny ekran, to mamy tak naprawdę 12 800 na 1440 pikseli. I żeby było ciekawie, to na karcie graficznej 2080 Super mieliśmy 12 FPS-ów, przepraszam, na dwóch kartach połączonych w SLI mieliśmy 12 <laughs> FPS-ów. Tak więc, jako że to był średni jednak pomysł i takiej rozdzielczości nawet taki komputer, o którym za chwilę Kamil opowie, nie ogarnia, to musieliśmy zejść. Tak więc zeszliśmy do 1920 na 1080 na każdym komputerze, co daje nam razem 9600 na 1080 pikseli, czyli nadal trochę ponad 4K. I tutaj już ten komputer w miarę daje radę, w miarę, bo mówimy o jakichś 30 FPS-ach, może 40 na średnio wysokich ustawieniach. O jakim komputerze mówimy dokładnie? Kamil, opowiedz, bo ludzie raczej w to chyba nie uwierzą.
<laughs> Słuchajcie, Jednostkę postawiłem na Ryzenie 9 3950X. Stwierdziłem, że być może przyda się ten zapas rdzeni. Nie wiedziałem dokładnie, ile rdzeni gra jest w stanie wykorzystać, także stwierdziłem, że dam sobie tutaj topowego Ryzena. On w grach też świetnie się sprawdza, jak zapewne wiecie. Postawiony jest na płycie X570 od Asusa, dokładnie Crosshair Hero 8. Mamy również dwie 2080 Super, tak jak Stilgar powiedział, od Gigabyte'a w wersji Gaming OC, także mamy naprawdę spory zapas, jeśli chodzi o moc obliczeniową GPU. Mamy również 32 GB RAMu i tak robiliśmy sobie już testy, jak Tomek mówił, i gra spokojnie łyka ponad 20 giga. Dysk SSD Corsair MP600 2 TB. Również potrzebny jest spory zapas miejsca, tutaj prawie że 200 giga po rozpakowaniu wszystkich paczek gra zajmuje. Mamy również bardzo fajny zestaw do kontrolowania lotu firmy Thrustmaster, dokładnie T16000M. Jest joystick, czy wolant właściwie profesjonalnie się chyba nazywa. Mamy przepustnicę oraz pedały.
Dodatkowo fajna niespodzianka, ponieważ dostaliśmy dosyć interesujący monitor, którego przynajmniej na dzień, kiedy to nagrywamy, jeszcze nikt w Polsce nie ogarniał, a przynajmniej nie zrobił fajnej recenzji. Tak więc, <laughs> jeśli chcielibyście zobaczyć jego recenzję, to wiecie, co robić. Piszcie śmiało w komentarzach. Odyssey G9. Istne monstrum.
I na nim też troszkę pogramy dzisiaj.
Ale to pod koniec.
Tak jest.
Jeśli chodzi o moje wrażenia, to powiem wprost, że wygląda to fenomenalnie. Głównie z tego względu, że takie połączenie pięciu monitorów, pomimo tego, że moim zdaniem jest grubą przesadą, z tego względu, że dwa krańcowe monitory są po prostu już zbyt mocne. Powiedziałbym, że widzimy tam taki bardzo mocny efekt zoomu. Tak też gdybym sobie zrobił taki zestaw z trzech monitorów, byłoby wręcz idealnie, z tego względu, że kiedy sobie lecimy z widokiem z kokpitu, to widać po prostu wręcz większość samolotu, jego skrzydła i tak dalej, to po prostu dodaje takiej genialnej wręcz immersji, tym bardziej kiedy sobie również i samą kamerą będziemy dookoła latać. I tutaj trzeba sobie wprost powiedzieć, że ta gra po prostu <laughs> wygląda fenomenalnie, ale tak jak mówiłem, jeśli chodzi o jej optymalizację, a bardziej tak naprawdę o jej absurdalnie mocne wymagania, To nawet na takich zestawach, jakie my dzisiaj mamy, musimy grać praktycznie na średnich ustawieniach i mimo to gra nadal wygląda po prostu bosko, jeśli chodzi o drzewa, jeśli chodzi o góry, jeśli chodzi o samą geometrię tego wszystkiego. I granie na takim zestawie bardziej trzech niż pięciu monitorów to by było o wiele bardziej sensowne. Po drugie, mielibyśmy jeszcze więcej klatek i moglibyśmy przez to podbić jeszcze na przykład grafikę, na przykład traw czy drzew, bo to robi największe moim zdaniem wrażenie. Oczywiście budynki, jeśli latamy gdzieś nad miastami, ale jednak jeśli chodzi o samą grę i o samą produkcję, to nie jest to takie łatwe, jak się wydaje. <laughs> Dobra, jeśli chodzi o same monitory, bo to jest akurat moja działka, mamy tutaj 5 monitorów. W teorii każdy monitor to jest 1440p i każdy ma w teorii 27 cali, ale jak na samym początku powiedziałem, mieliśmy po prostu bardzo mało klatek, ponieważ to było praktycznie dwukrotność 4K, nawet więcej niż 4K, tak nawet taki komputer tego nie ogarnie. Aktualnie jesteśmy na rozdzielczości dokładnie 9600 na 1080, czyli to nadal jest rozdzielczość poniżej, znaczy powyżej 4K, troszkę powyżej 4K i można bez żadnego problemu na średnio wysokich ustawieniach grać tak naprawdę w takiej rozdzielczości <laughs> na takim zestawie, czyli 2 razy 2080 super. Jeśli chodzi o samą grę, na takich monitorach to robi to wrażenie. A teraz pozwólcie, bo muszę tutaj wylądować i to może być trochę złe, bo tak trochę za szybko, trochę za bardzo szybko <laughs> lecę. O nie, o nie. Hamuj, hamuj. Czemu to lotnisko ma górkę? Dam radę. Nie wiem, czy tak się ląduje samolotem, ale dostałem 2 punkty na jakieś 200 tysięcy możliwych.
Słuchajcie, silniki pełna moc. Cały świat pode mną. Te 5 monitorów. Ostatnio ile mieliśmy monitorów? 3. 3 monitory i graliśmy w Forzę, z tego co pamiętam, w jakieś takie wyścigowe gry. A teraz T5 przy symulatorze lotu robi taką robotę. Trzeba powiedzieć, że Microsoft też odwalił kawał dobrej roboty z projektowaniem tej gry. Jeśli chodzi o samą instalację, czas ładowania i tak dalej, to jest odrobinę upierdliwy, trzeba to powiedzieć, ale sama gra sprawia tyle frajdy i jest tak niesamowicie szczegółowa, że należą się za to ukłony. Jesteśmy teraz w Brazylii, co prawda nie wiem, dlaczego ta część Brazylii wygląda jak Polska, dlaczego akurat <laughs> tę część Brazylii wybraliśmy. Powiedziałem Tomkowi, że możemy lecieć dokądkolwiek chcemy i jesteśmy w Brazylii, która wygląda jak Polska. No ale przynajmniej mam naprawdę fajny samolot. Wydaje mi się, że można nim robić jakieś fajne... Można nim robić fajne akrobacje. Trzeba też przyznać, że osprzęt Thrustmaster, po ogarnięciu oczywiście, co jest od czego, sprawdza się niesamowicie. Możemy robić takie akrobacje. O, uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, trochę przesadziłem z akrobacjami, ale możliwości kontrolowania Samolotu są dużo większe niż w przypadku klawiatury czy chociażby pada. Także naprawdę fajnie się na tym gra tutaj z przepustnicą. To też dodaje takiego poczucia, że naprawdę jesteśmy w samolocie i w ogóle muszę powiedzieć, że zyskuję jeszcze więcej szacunku dla pilotów niż miałem, bo tutaj mamy do ogarnięcia jakieś, powiedzmy, nie wiem, 25 przycisków i już było nam cholernie ciężko, a co dopiero w prawdziwym samolocie. Startujemy skąd? Z JFK. Czy John McClane gdzieś tu będzie? <laughs> Nie, John McClane trzyma się już z dala od lotnisk, coś mi się wydaje. Już ma dosyć. No ale przelatujemy nad Nowym Jorkiem. Za moment. Nie wiem, w którą jest stronę, co prawda, chyba tam. Ale zobaczcie w ogóle, jaki niesamowity plus mamy tego, że mamy tyle monitorów. Po prawej stronie mam mapę. Bardzo dokładną mapę. Zrobimy ten manewr Mavericka z Top Guna, przelecimy nad wieżą kontrolną. <laughs> Na pełnym gazie. Gdzie jest wieża kontrolna? Pitts XGS, do you copy? This is Pit XGS, copy. Over. I lecimy do Nowego Jorku. Nie byłem w Nowym Jorku nigdy. Ale mam nadzieję tam polecieć. Nie tylko w wirtualu, ale teraz mogę sobie troszkę pozwiedzać tak jakby. I want to be a part of it. New York, New York. Wow, wow, wow. A, mój pilot tam już się 5 razy zeżygał prawdopodobnie. <laughs> Przy takich przeciążeniach. Trzeba by obejrzeć kokpit, jak wygląda. Nie mamy głośników, żeby nam się nie nagrywało, nie przeszkadzało w nagraniu, więc muszę za efekty dźwiękowe ja tutaj robić. Pitts XGS, please acknowledge. This is Pitts XGS acknowledging. Over. Brooklyn Bridge. O, lecimy nad most brukliński. No, słuchajcie, klatkuje nam momentami. Teraz Nowy Jork, nie byliśmy jeszcze w tak dużym mieście. Także tutaj sporo mamy naprawdę na tych 5 monitorach do wyrenderowania i trochę nam to będzie klatkować, coś mi się wydaje. Mamy dwie 2080 Super w SLI. Wydaje mi się, że nawet gdyby to były 2080 Ti, to dużo by to nie pomogło. No ale w takiej grze, no zakładam, że tutaj nie ma opcji, że wyskoczy mi ktoś za moment z myśliwcem i będę musiał go ścigać, także te FPS-y nie są aż tak ważne jak wrażenia z lotu. Tam mamy Statuę Wolności po lewej, Empire State Building. Zobaczmy, jak jest w ogóle wyrysowany Empire State Building. No słuchajcie, ten joystick naprawdę daje niesamowite możliwości kontroli. Nie jest taki zwykły joystick, on się obraca w kilku płaszczyznach. Ale King Konga nie ma. Tu King Kong powinien być, samolot się zgadza. Gdzie jest King Kong? Gdzie małpa? Słuchajcie, tutaj wydaje mi się, że największą frajdą, oczywiście jak się opanuje latanie, kontrolę samolotu, to właśnie nie tyle sam ten lot z punktu A do punktu B, co raz wykonywanie tych challenge'y typu lądowanie na jakimś nietypowym lotnisku albo coś w tym stylu, ale też polecieć w jakieś miejsce takie, które znamy albo znamy z filmów, czy chcielibyśmy poznać i właśnie zobaczyć, jak to wygląda tutaj w grze. Oczywiście mamy tutaj 5 monitorów i te wrażenia są spotęgowane o właśnie tę ogromną rozdzielczość, ale myślę, że na pojedynczym monitorze też będzie naprawdę kozacko. A mamy jeden taki kozacki monitor i chyba za moment się na niego przesiądziemy, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jak przesiądziemy się na pojedynczy monitor, podkręcimy troszkę ustawienia graficzne i się wtedy pobawimy.
Dobra, w takim razie, <clears throat> jak sam widzicie, mam teraz przed sobą Samsung Odyssey G9 i prawda jest taka, że połączenie 5 monitorów w jeden to jest nic innego jak po prostu przerost formy nad treścią, ponieważ jeden taki monitor 32:9, nie mówię, że akurat ten, jakiekolwiek monitory 32:9 nadają się wręcz idealnie do gier wyścigowych, czy też do właśnie takich symulatorów. Prawda jest taka, że zwłaszcza wtedy, kiedy jednak używamy tego widoku z kokpitu, bo to wtedy robi największe wrażenie. Ale chciałbym tutaj powiedzieć o czymś tak naprawdę innym, ponieważ chciałbym powiedzieć, że połączenie 5 monitorów w jeden za pomocą, w naszym akurat przypadku kart NVIDII, nie jest takie łatwe, jak mogłoby się wydawać. Jest o wiele trudniejsze niż mogłoby być to dla niektórych wręcz takie oczywiste, że mamy 5 portów na karcie, no to podłączymy 5 monitorów. Niestety to jest niemożliwe. W przypadku naszym możecie mi zaufać z ręką na sercu, 2, jak nie 3 godziny to wszystko ogarniałem, ponieważ z tego względu zacznijmy od tego, że Nvidia mówi, że USB-C na swoich kartach graficznych jest tak naprawdę, nie jest portem, który ma wychodzić do monitorów, czyli on w teorii nie powinien działać, ponieważ on jest zrobiony do m.in. VR-u, co jest akurat tutaj nieprawdą. USB-C, jeśli mamy zwykły przewód USB-C do DisplayPorta, możemy najnormalniej w świecie połączyć z monitorem. Tak więc jeśli mamy kabel USB-C do DisplayPort, możemy taki monitor po prostu normalnie przez niego podłączyć, ale jest limit na kartach NVIDII taki, że możemy podłączyć maksymalnie 4 monitory, a nie 5. Tak więc jeśli mamy 5 portów, podłączymy 5 monitorów, nie podłączymy do tego do jednej karty graficznej, podłączymy to tylko i wyłącznie, tak naprawdę 4 monitory, nawet jeśli mamy 5 portów i 5 kabli. Mamy limit do 4 portów, po prostu taki limit jest i nic z tym nie zrobimy. To, co jest ważne, zrobiliśmy To, że połączyliśmy 5 monitorów za pomocą dwóch kart, które są w SLI, mianowicie 3 monitory były połączone do jednej karty graficznej, a następne dwa monitory były połączone do drugiej karty graficznej i tak jak najbardziej, kiedy mamy aktywny SLI, kiedy to wszystko działa, czy też NVLink, jak zwał, tak zwał, wiadomo, że każdy wie, o co chodzi, to jest możliwe, aby połączyć właśnie daną część monitorów do jednej karty graficznej, drugą część monitorów, w naszym przypadku to było 3 monitory na jednej grafice, 2 monitory na drugiej grafice i jak najbardziej da się to wszystko połączyć za pomocą NVIDIA Surround w jeden ogromny wyświetlacz. I u nas to po prostu wszystko działało fenomenalnie, ale tak jak mówię, jeśli chcecie podłączyć więcej niż 4 monitory, to wasze wyjście jest jedno. Albo kupujecie Quadro, <laughs> albo po prostu idziecie tak naprawdę w SLI-a i bawicie się tak samo jak my, ale zaufajcie mi, że jest to o wiele trudniejsze, niż się wydawało, tym bardziej kiedy chcieliśmy zmniejszyć grafikę, ponieważ wtedy musiałem to robić wszystko ręcznie. Dosłownie każdą jedną rzecz, którą widzieliście, każdy jeden monitor musiałem ustawiać dosłownie od zera. Jeśli chcecie łączyć monitory, łączcie najwięcej tak naprawdę 3. Jeśli chcecie łączyć więcej niż 4, tak jak mówię, to jest już wtedy wykładniczo o wiele trudniejsze, po prostu wręcz absurdalnie skomplikowane, tym bardziej jeśli znajdziecie takie problemy jak my. Da się to zrobić? Owszem, ale tak jak mówię, może to być dosyć denerwujące. Ok, Kamil, przejdźmy teraz do SLI, który magicznym sposobem, pomimo tego, że dawno temu działał na 100% przy naszych 5 monitorach, teraz w ogóle nie chce się załączyć.
No dobrze, dobrze. Kapitanie Wróbel, z tej strony kopilot Erdini. Skończ pan gadać i daj polatać. <laughs>
Dam, tylko pierw wyląduję, tak? Nazwisko zobowiązuje, jeszcze trzeba wylądować i będę szczęśliwy. Odbierasz.
I ja jeszcze chciałbym dodać, że tak dosłownie przypadkiem właściwie udało nam się te, no przypadkiem udało nam się te 5 monitorów odpalić, ponieważ jeden mieliśmy podłączony przez USB-C, co działa teoretycznie jako wyjście wideo, ale w momencie, kiedy podłączaliśmy wszystkie 5, to niestety musiał być ten piąty monitor nie przez USB-C, tylko przez normalnego DisplayPorta albo HDMI, już nie pamiętam dokładnie, mniejsza z tym. Pojedynczy monitor nie ma problemu, przez kabel specjalny USB-C DisplayPort działał. Jeżeli 5 monitorów podłączaliśmy, no niestety takiej opcji nie było. O, rozbił się.
No nie, a zapomniałem podwozia wysunąć, dobra.
<laughs> Podwozia nie wysunął. <laughs> Kapitanie Wróbel, z tej strony kopilot Erdini, co się stało? Co się stało?
O, masz, przejmuj pałeczkę.
Dobra, już ze dwa razy mi się wylądować udało, zobaczymy, jak teraz będzie. Teraz muszę lądować i gadać jednocześnie. To dopiero skomplikowane.
I chciałbym Wam opowiedzieć jeszcze chwilę o ustawieniach graficznych oraz wynikach, jakie tutaj mamy. W związku z tym, że gra jest niesamowita... A miałem podwozie wysunąć. Który to jest przycisk? Nie ten.
Przedostatni.
Ten.
Ten po prawej, tak.
Ok, mam podwozie. <clears throat>
I dawaj klapy jeszcze na maksa tu.
I co mi to daje? Zwalnia mnie, tak?
Że będziesz bardziej do przodu leciał i będziesz o wiele mocniej tracił prędkość i w teorii trzymając poziom powinieneś ładnie się opuszczać lądując.
Chyba trochę za bardzo spadam, nie?
Albo wylądujesz dobrze, albo wylądujesz przed.
Chyba trochę spadam. Pull up, pull up, pull up.
Zawsze możesz silnik walnąć mocniej.
O, <laughs> jednak nie. Słuchajcie, nie powiodła się pierwsza próba lądowania. Czy może 15? Mniejsza z tym, nie będziemy wchodzić w szczegóły. Ale o czym chciałem powiedzieć i musiałem się skupić na tym lądowaniu, <laughs> o wynikach. W związku z tym, że mieliśmy monitorów 5, rozdzielczość ogromną, musieliśmy zejść tak na dobrą sprawę do ustawień średnich na dwóch kartach 2080 Super. To były średnie ustawienia mniej więcej, Tomek, nie?
Mhm. Tak.
Można tak powiedzieć. Też tutaj dużo jest opcji, żeby się bawić. Tutaj trzeba by zrobić oddzielny materiał, żeby omówić wszystkie te ustawienia. W każdym razie musieliśmy zejść do ustawień średnich na dwóch kartach 2080 Super, żeby na tych pięciu monitorach uzyskać mniej więcej 34-35 FPS-ów. To jest zadowalający wynik jak na taką grę. Tutaj nie potrzeba 60 klatek czy 120, chociaż mamy monitor ilu? 240 Hz, tak?
Tak jest.
No, <laughs> to fajnie by było, ale nie ma takiej potrzeby, tak? Te 30 klatek super wygląda. W tej chwili jesteśmy już na jednym monitorze. Mamy średnio około 40 klatek, wartości 41, wartości 1% low, no 8 klatek w tej chwili, ale to jest nierówny pomiar jeszcze. Te 40 FPS-ów już wygląda naprawdę bardzo dobrze. Tyle tylko, że mamy niestety problem, ponieważ o ile na ustawieniu 5 monitorów bez problemu działało SLI, nawet nie musieliśmy specjalnie się tym bawić, jak już odpaliliśmy te 5 monitorów oczywiście. SLI działało od strzała, tak tutaj czego byśmy nie zrobili, to mamy wykorzystanie jednej karty 100%, drugiej 13, 20 maksymalnie, a ja lecę za wysoko. Także podejrzewam, że potrzeba by troszkę czasu jeszcze spędzić nad tym SLI, żeby zadziałało, bo musi zadziałać. Skoro działało na 5 monitorach, to tutaj też nam zadziała i... O nie, poleciałem <laughs> z powrotem. Zaraz mi się skończy pas startowy. Okej, jestem, wylądowałem. Nie, znowu się wzbiłem. Teraz wylądowałem już, tak?
Pamiętaj, żeby hamować tym lewym.
A gdzie jest hamulec?
Tu, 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 tu.
Dobra, hamujemy, hamujemy, hamujemy. O, ja mam silniki na maksach, temu czemu nikt nie powiedział? Dobra, okej, świetnym byłbym pilotem, naprawdę. <laughs> Tak, już idę robić tę licencję. <laughs> Mam silniki na maksa. Także niestety nie jesteśmy usatysfakcjonowani pod względem wydajności do końca, dlatego że to SLI nie zadziałało nam tutaj. Jeszcze trzeba by było się tym chwilę pobawić.
Tylko na tym monitorze.
Wydaje mi się, że teraz chyba możemy się już z widzami pożegnać. Naprawdę fajna zabawa. Cieszę się, Tomek, że wpadłeś do studia i pomogłeś przy tym wszystkim. Tutaj, gdybym miał to sam robić, to w ogóle nie wiem, pewnie ze 3 dni bym się z tym męczył. Tutaj <laughs> to Tomka wiedza przy konfiguracji monitorów jest nieoceniona. Także fajnie, że wpadłeś i że w ogóle zrealizowaliśmy taki projekt i wpada jak najczęściej.
Tak, następnym razem musimy ogarnąć jakiegoś Quadrosa, podłączyć już 8 albo 16 monitorów, tylko że wtedy pewnie zamiast 3 godzin to będę ustawiał wszystko 6 godzin. <laughs> Tak więc im więcej monitorów, tym więcej z tym wszystkim zabawy, ale naprawdę jest to coś innego, coś nietypowego i człowiek się uczy naprawdę zaskakująco dużo na swoich błędach, bo zanim to się ustawi, to mija trochę czasu, ale jak już się to ustawi raz, to później drugi raz to ustawiasz dosłownie chwilę. No to co, żegnamy się chyba w takim razie. Bardzo dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, jeśli nie, łapka w dół, napiszcie, co Wam się nie podobało. Postaramy się to poprawić. Jeśli chcecie takich odcinków więcej, piszcie śmiało również w komentarzach. Jeśli macie jakiekolwiek pytania do mnie, do Kamila, do kogokolwiek innego, piszcie śmiało w komentarzach. A, no jeśli byście chcieli recenzję tego fajnego monitora, piszcie śmiało w komentarzach raz jeszcze. W takim razie trzymajcie się, cześć i pa, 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 pa.
Trzymajcie się. Hej.